Cześć, zapraszam Was dzisiaj na kolejny odcinek z cyklu Otwieramy. Kochani, zaczynamy kolejny odcinek Otwieramy, dlatego odkładam część paczek i zacznę może od tych mniejszych przesyłek. Te odkładamy na bok i najpierw może taka zawinięta. Zaraz zobaczymy, co tutaj jest. Tego typu paczki listonosz po prostu zostawia mi w skrzynce, bo jak wiecie, nie wszystkie paczki są rejestrowane, dlatego listonosz ma prawo zostawić po prostu w skrzynce i nie musimy nic podpisywać. I tak było w przypadku tej przesyłki. Tutaj mamy długopis. Zobaczcie, jak jest fajnie zapakowana. Nic tutaj się nie stało, nie połamał się ten długopis. I zaraz zobaczymy, czy jest ten, który ja chciałam. Okej. Tak, jest to ten długopis, <laughs> który ja chciałam. Zobaczcie, jaki on jest śliczny. Ma tutaj taką chmurkę. Zwykły, chyba będzie niebieski, tak mi się wydaje. Zaraz spróbuję napisać. Tak, widzicie, piszę na niebiesko. Moim zdaniem jest naprawdę przeuroczy. Zresztą zobaczcie, jaka ta chmurka jest piękna. <laughs> Chmurka z tęczą, taki długopis. Myślę, że to jest fajny gadżet. Szczególnie jeżeli ktoś stara się być zorganizowany, dużo zapisuje, no to taki właśnie długopis z fajnym motywem myślę, że jest super rzeczą. Więc to odkładam. Te śmieci również odłożę na bok i otwieramy kolejną przesyłkę. Tutaj też myślę, że będzie długopis, ale tutaj już nie jest tak zabezpieczona ta przesyłka. Otwieramy i jest to długopis, który wygląda tak, ale z tego co czytałam, to się właśnie go tak otwiera i jest on taki długi, czyli można go, wiecie, schować sobie do torebki, nie przeszkadza nam w niczym, bo jest taki malutki, a jak trzeba coś napisać, no to go wtedy otwieramy. Więc on tak wygląda, jak jakaś taka tabletka rozsuwana. Myślę, że jest całkiem fajna, więc mam dwa już takie fajne długopisy. <laughs> Jeżeli chodzi właśnie o akcję, organizację, to inwestuję w takie fajne gadżety, bo myślę, że zrobię dla Was oddzielny odcinek właśnie z takimi organizacyjnymi gadżetami, więc to już będzie coś do pokazania. Odkładam te rzeczy i otwieramy następną paczkę. Tutaj nie wiem dokładnie, co jest. Podejrzewam, ale nie mam pewności, dlatego zaraz się dowiemy.
O, tutaj mam folię i taki case na telefon. I już powiem Wam, że jestem mega zadowolona, ponieważ nie wiedziałam, że on będzie taki gumowy. Myślałam, że on będzie sztywny, a jest po prostu super. No zobaczcie, czy ten wzór nie jest uroczy. Strasznie chciałam takie ananasy, strasznie mi się ten wzór spodobał i myślę, że jest piękny. Zobaczcie, jak to wygląda. Takie paseczki miętowo-białe i ananasy. No i nie wiedziałam też, że dostanę za darmo folię, więc mam też folię. Super sprawa. Także to odkładam na bok. I teraz już taka większa przesyłka. Jest tu napisane, że jest to torebka. Podejrzewałam właśnie, <laughs> że to ta torebka. Zaraz zobaczymy, czy moje przypuszczenia się sprawdziły. Tak, jest to taka mała torebka. Ja takiej torebki potrzebowałam. Bardzo chciałam. Jest niewielka, ale ładna. Ma pasek, który się tutaj jakoś tak zapina i można sobie regulować długość. Jest w ogóle logowana mango. Podejrzewam, że to nie jest mango, ale bardzo ładnie wygląda. Taka zwykła czarna torebka. Ona nie była droga, ona mnie wyniosła może 18 zł, coś w tym stylu, ale jest fajnie wykonana. Tutaj zameczek, wszystko działa, więc naprawdę rewelacja. Myślę, że będzie... Oj, ale mówię, że działa zamek, a coś się przecina, ale jest okej. Więc tak ta torebeczka się prezentuje. No i chciałam coś takiego prostego na co dzień, żebym mogła sobie, wiecie, schować portfel, telefon, chusteczki i <laughs> żebym mogła z nią śmigać. Tutaj ma właśnie tą blaszkę i ma ogólnie też, jak to się nazywa? No wiecie, o co mi chodzi. Karteczkę z napisem mango <laughs> i teraz mi wyleciało słowo z głowy. Więc tak wygląda. Jest taka z jakby takiej ekoskóry, ale takiej grubszej, wiecie, o co chodzi, że jest taka naprawdę fajna, porządna. No, myślę, że jest fajna. Dajcie znać, co sądzicie. I ostatnia przesyłka, w której mam nadzieję, że będzie coś do ubrania, ponieważ czekam na pewną rzecz. Wprawdzie nie wiem, jak ona będzie na mnie wyglądać. Zobaczymy. Dzwonek do drzwi przerwał mi otwieranie, ale nie otworzyłam jeszcze całkiem. No i tak jak mówiłam, tutaj jest coś do ubrania. Chyba pierwszy raz mamy coś do ubrania. Bo tak to zamawiam zawsze jakieś gadżety, jakieś tego typu rzeczy, a tutaj mamy coś zupełnie innego. I jest to takie wiązane, sznurowane body. Ja bardzo chciałam takie coś sobie kupić, zobaczyć, jak ja będę w tym wyglądać. Wiecie, o co chodzi. Teraz te body są bardzo modne. Jestem ciekawa, jak to sznurowanie będzie wyglądać, ale wiecie, szkoda mi było wydawać 50 zł na to, żeby sobie tylko coś zmierzyć, wypróbować, bo nie mam przekonania, czy będę to nosić. A tutaj znalazłam chyba za 23 zł to body, więc stwierdziłam, że sobie po prostu wezmę, kupię. No i oczywiście nowe, ma tutaj też metki.
Jakieś kartoniki, nazwę sklepu i jeżeli chodzi o materiał, to jest fajny. Wydaje mi się, że będzie się dobrze nosił i prał. Ogólnie wykonanie wydaje mi się, że jest w porządku. Żadne jakieś takie, chociaż nie, tutaj jakieś niteczki wystają. Ale to jest jakaś taka drobnostka. Myślę, że to nie jest jakiś duży problem. A tak to naprawdę fajne jest to body, ładnie wykonane, więc mam nadzieję, że będzie dobre. No i to by było na tyle. Koniecznie dajcie mi znać, co sądzicie o tym filmie. Jeżeli Wam się podobało, to standardowo proszę łapkę do góry. Zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, żebyście byli na bieżąco. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam do kolejnych filmów.